Dobra.
A ja kiedyś, człowieku, przychodzę po Anusiaka, a Anusiak, człowieku, Anusiak, Kuba, idziesz na dwór, a Anusiak, człowieku, z taką pałeczką owiniętą w chusteczkę, człowieku, i dzisiaj za gorąco.
WTF.
Ten tak siedzi, dzisiaj za gorąco.
WTF.
Kto to tak się ryje?
To chyba Anusiak. Ej, Borsuk jesteś? Ej, Borsuka teraz mam zapisanego jako echo, stary. Jakiś...
Ej, dawajcie Borsuka.
Lak.
Anusiak, nagra jakiś diss na kogoś. I teraz ja to nagram już.
Dobra, dobra.
A Kostur, zarzuć mi beat.
Znalazłem tutaj...
<laughs> Boże, Anusiak się śmieje. Ej, Kostur, weź tu do mnie. Weź, Kostur, tepeknij się do mnie, bo ja mam takie fajne koordynaty. Koordynaty to...
Nie mam wszędzie krowy.
I kolejny link do... Nie, już myślałem, że to będzie kolejny link do YouTube'a od Anusiaka.
A on jak tam już, no ja już rzucam, ja już ten taki kozak rzucę to na YouTube i do sądu trafię, bo pozwie go koksu F.
No i człowieku, pozew przez internet, człowieku, ja znam ludzi, którzy mogliby załatwić Anusiaka. Ale Anusiak ma dobrą obstawę.
A kogo? Ole Anyszczy?
No.
<laughs> Nie, to jest, ja słyszałem, że to jest największy kozak w ogóle w świecie.
No to człowieku największy kozak w galaktyce. Galactico. Jak ona mówi, żeby do niej mówić prąda elektra.
<laughs> Ej, no kto co?
Ej, po co on na Manusiaka wysyła?
Co?
Po co on na Manusiaka wysyła? Dzięki.
Co on robi?
No człowieku, on produkuje Anusiaki zamiast borsuczego mleka.
Brawo, Anusiak.
Weź, stary, bo przez ciebie mi laguje Tibia na telefonie. Tekken mi nie idzie.
Ja chcę borsucze mleko.
Anusiak, znowu coś dodałeś?
Ej, Kostur, znalazłem takiego trolla. Zapraszam do mnie. Zapraszam do mnie, Kostur. Takiego trolla znalazłem. Patrz, Kostur. Że patrz, Kostur. O kurde, dobra, już nie potrzebuję.
Ej, krowy się na drzewie osiedliły.
Dobra, koniec tych zabaw.
Ej,